A co tu za koleżka mieszka? Co tu za koleżka mieszka? Kto sobie tutaj taki fotel, motel upodobał? Koleżko?
Ja mam wrażenie, że my na tę porę roku, na te wszystkie skarby natury to czekamy, słuchajcie, cały rok. I jak? Głodni? Dzień dobry, dzień dobry. Naturalna kuchnia kłania się prosto z mojego malutkiego ogródeczka. Całe 150 metrów, ale okazuje się, że można na nim wyczarować. No może akurat nie udało mi się w tym roku truskawek, ale tutaj po lewej stronie mam krzaki porzeczek, aronii, tu przed Wami rokitnik, agrest też jest oczywiście cały zielnik i tak dalej. Zioła nie tylko w takiej doniczce, ale tam z boku po prostu w ziemi posadzone i czują się tam jak w raju. Zresztą jak spoglądam na ten świat natury, nawet w Warszawie, w dużym mieście, w stolicy i spoglądam na zwierzaki, na te moje ukochane zwierzaki, na kota, na Lunę, która po prostu podjada sobie trawkę i tą trawą się bardzo cieszy. I w ogóle na kota, który jak się wyleguje w słońcu, to zawsze patrzę na ten fotel i mówię, słońce, to jest właśnie żywy dowód na to, jak słońce ma moc. W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o tym, jak ważne jest nawadnianie organizmu. Przygotowywałam Wam lemoniadę, między innymi na bazie arbuza. Teraz, moi drodzy, jest taki czas, żeby skorzystać nie tylko z tych ziół, które są dookoła nas, oby jak najczęściej na waszych doniczkach, parapetach, balkonach i ogródkach, ale właśnie teraz, żeby korzystać z tych skarbów natury, odstawić trochę takie ciężkostrawne jedzenie i po prostu jak najwięcej tego jedzonka takiego, no jakie daje w tym momencie, o tej porze roku Mama Ziemia. A więc dziś połączymy truskawki, arbuza, który nawadnia, jest takim naturalnym izotonikiem. Połączymy z miętą. Materiał o mięcie macie na YouTube, zresztą nagrywany z doktorem Arturem Zagajewskim właśnie w tej przestrzeni tutaj naszej domowo-ogródkowej, ale jeszcze dołożę szpinak, żeby po prostu więcej było tych mikroelementów. Więc w pierwszej kolejności, moi drodzy, udało mi się tutaj wytaszczyć blender właśnie na taras, do ogródka. Pamiętajcie, ja tak robię, nawet w tym małym moim ogródeczku, <laughs> że mam tam z tyłu, na samym końcu kompostownik i wszystkie rzeczy, które można do kompostownika, to tam wrzucam, żeby później mieć właśnie taką prawdziwą, naturalną, najlepszą dla tego mojego ogródka ziemię. Słuchajcie, można do tego blendera, najpierw banan, można do tego blendera dołożyć, słuchajcie, dolać, jak wolicie, na przykład odrobiny takiego cieplejszego mleka roślinnego, można wody i tak dalej. Pestki z arbuza, pamiętamy, że jemy. Ja akurat chcę spróbować nie dodawać tu wody tym razem, dlatego że sam arbuz ma jej dosyć dużo, a chciałabym, żeby po prostu ten koktajl był taki, nawet jak to mówią, smoothie, jakoś tak, <laughs> żeby był taki gęstszy, taki bardziej, słuchajcie, odżywczo pożywny.
Mamy arbuza, teraz lecą, słuchajcie, truskawki, ma się rozumieć. Na sam koniec upchniemy szpinak, którego podobno dzieci nie lubią, ale w ogóle w tym koktajlu nie czuć. A zaraz Wam podam patent, jak to zrobić, żeby właśnie nie było czuć. Truskawki, słuchajcie, jak pokroimy, no to więcej nam ich tutaj wejdzie. Więc korzystamy teraz właśnie, kiedy te truskawki się pojawiają i na górę, słuchajcie, dokładamy szpinak. O, nawet możemy tak przycisnąć. I słuchajcie, jeszcze troszeczkę, już teraz dodaję soku z limonki. To będzie taki orzeźwiający bardzo ten koktajl. Czekajcie, muszę rozplątać moje długie nogi. I tutaj mam miętę. Na samą górę też dodaję miętę, ale kilka listków mięty tutaj też można dodać. Dobra, zamykamy. Mam nadzieję, że będę pamiętała, żeby wrzucić od razu pierwszy. <laughs> Czekajcie, aż wstałam. Dobra, teraz wiadomo. O, bach i jeszcze możemy. Dajemy cały szpinak, słuchajcie. To jest też teraz taki właśnie udało mi się dostać pyszny. I teraz zobaczcie, jak to się blenduje, to dokładamy jeszcze. Możemy pokroić, to szybciej pójdzie. Bach, bach, bach. To będzie taki fajny. Słuchajcie, możemy dodać też kiełki lucerny na przykład. Wiecie, że ja tak męczę z tymi kiełkami, ale właśnie się kiełkuje kolejna porcja. Kiełki broku, kiełki fasoli mung. Tutaj super by poszły właśnie kiełki, słuchajcie, lucerny. I jeszcze troszeczkę limonki, to będzie takie orzeźwiające. Same truskawki są takie słodkie, więc to po prostu nam fajnie zrównoważy. Dobra, lecimy. Mamy to. Minuta 10, słuchajcie. Przez arbuza, który tak pięknie nawadnia nasz organizm, wrzucam Wam materiał gdzieś tutaj, wrzucę link, bo ten materiał właśnie szczególnie latem jest idealny do tego, żeby wysłuchać, bo tam się rozwodzę na temat tego, jak cennym skarbem natury jest właśnie dla nas, słuchajcie, arbuz właśnie o tej porze roku, bo wychładza. Czekajcie, spróbuję wam, bo nie mam tutaj kamer nad okapem. <laughs> Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I bez żadnych dodatków, bez wody, bez niczego on jest... Nawet nie potrzeba, tak jak mówiłam, dodawać, ale pokażę Wam, co ja dodaję na górę. Biorę często wiórki kokosowe, to jest taki mój patent. Raz, że to później pięknie wygląda i też super smakuje.
Tak, tak, tak. I tańczą tam tutaj te wiórki na wietrze. Ale słuchajcie, wiatr, ten ciepły wiatr, co chmury rozgania, to jest moc. Ja mam wrażenie, że my na tą porę roku, na te wszystkie skarby natury to czekamy, słuchajcie, cały rok. Poczekajcie, jeszcze skoczę do mojego, może nie aż tam, dalej, ale tutaj się nachylę do mojego domowego zielnika. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Zachwyca mnie to. Zobaczcie. <laughs> Wasze zdrówko, pamiętajcie, nawadniajcie organizm i dodawajcie do tego te skarby natury, które się pojawiają i których wy potrzebujecie, bo być może kawałeczek sera naciowego, właśnie te kiełki wspomniane. Możecie wymiennie zamiast szpinaku dodać roszponki, tej najzdrowszej z sałat, roszponka, rapotynka, więc ważne po prostu, żeby te witaminy, minerały dostarczać temu organizmowi, nawadniać go, a jak to wszystko jest świeże, to jeszcze nas dotlenia. A co nam daje siłę i zdrowie? Właśnie tlen, nawadnianie, witaminy i minerały. Ku zdrowotności, życia, radości. Wasze zdrówko. No pychocinka.